Cześć, tu Meszyński Serwis. Dzisiaj Wam przedstawię stację dziewięć cztery zero jeden. To stacja, która za tydzień wejdzie do sprzedaży. Specjalnie ją wyłączyłem, żeby, żebyście zobaczyli, jak ta stacja szybciutko się uruchamia. To jest naprawdę rewelacja, jeśli chodzi o tą stację. I już, pyk, mamy. Wszystko gotowe. Tu się nam włącza jeszcze jakaś poprzednia aplikacja. Janosik wszystko nam z automatu startuje, internet się podłączył. Już mamy stację w stu procentach gotową do działania z załadowanymi wszystkimi praktycznie potrzebnymi programami. Mapy. Pierwsze odpalenie, kilka sekund, mapa załadowana. Naprawdę super szybciutko to wszystko fajnie chodzi. Możemy tryb samochodowy sobie włączyć. Naprawdę bardzo fajnie, bardzo szybko. Włączymy tu jakąś nawigację. No, wybieranie trasy.
Dotrzesz do celu około dwudziestą trzydzieści dziewięć.
Sami widzicie, kilka sekund i wszystko chodzi. Praktycznie bez żadnych opóźnień, a to jest stacja, która ma tylko dwa giga ramu, znaczy tylko może aż, ale jej optymalizacja jest tak zrobiona, że naprawdę to jest rewelacja. A tutaj mamy najnowsze mapy, jak widać pokazują nam w tej chwili prędkość samochodu. Mamy najnowszego Janosika, czyli aplikacje dosyć ciężkie, a wszystko to naprawdę super chodzi. Porównywalnie praktycznie ze stacjami, które mają cztery giga ramu. No stacja oczywiście oprócz map ma sterowanie głosowe, googlowskie. Co ważne, te sterowanie można też odpalić z kierownicy, czyli jedziemy sobie, naciskamy guzik i stacja nam wybiera nawet numer telefonu z książki. Tego właśnie nie było w Androidach osiem osiem jeden, to się właśnie pojawiło pierwsze z tą stacją. Działa to bardzo podobnie właśnie jak w Androidzie sześć, z tym, że to działa to lepiej i szybciej, prawda? Poza tym mamy equalizer. Equalizer mamy, nie pamiętam ilu, chyba piętnastopozycyjny.
Kieruj się na zachód.
I do tego jeszcze mamy dobroć, czyli szerokość jakby pasma. Tutaj to widać dla każdego suwaka osobno. Naprawdę rewelacja. Co prawda znowu trzeba troszeczkę czasu poświęcić, żeby to ustawić, ale efekt jest super. Oprócz tego oczywiście balans. Mamy tutaj, a może coś z tymi mapami zrobię. No, mamy tutaj surround, mamy podbicie do środka. Do tego mamy podbicie wysokich tonów, niskich tonów. Jedno zastrzeżenie, które mam tu do equalizera, jak ktoś nieumiejętnie go ustawi, to potrafi się czasem przesterować, ale chwilka poświęcona na konfigurację tego equalizera, już wiemy, że nie można za bardzo wszystkiego naraz podbijać. Jak podbijemy i niskie tony w equalizerze, wysokie, jak podbijemy tutaj ten bas, podbijemy te wysokie tony, no wtedy zaczyna się coś tam przesterowywać. No ale trzeba oczywiście zrobić to z głową, wtedy naprawdę gra to super. Trzeba po prostu wiedzieć, co robimy. Muzyka nam oczywiście tutaj z Google Play Music.
Może lecieć, można z U S B puścić. Naprawdę super radyjko. Oczywiście też kamera cofania jest obsługiwana. Zewnętrzny mikrofon tutaj jest. Bardzo fajna stacja. Także polecam Meszyński Serwis. Stacja będzie w sprzedaży w naszym sklepie przypuszczalnie po dwudziestego czerwca. Serdecznie polecam, Michał Meszyński. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie.